Przywitaj się.
Cześć, z tej strony Kuba. Będziemy tworzyli serię nową z Minecrafta Pocket Edition. Zaczynamy grę. Będziemy stworzyli nowy świat. Stwórz nowy. Wygeneruj losowo. Przetrwanie, normalny kody. Kontynuuj. Nieskończony gra. Graj.
Kuba, mogłeś o mnie powiedzieć.
No i zaczynaliśmy. W pierwszej chwili mamy grot. W pierwszej chwili mamy tutaj drzewka i bardzo się nam przydadzą do pierwszych chwil Minecrafta. Musimy trochę ich ściąć. Niestety może dzisiaj będzie nudny trochę odcinek, ale po prostu takie są początki Minecrafta. Przepraszam was za to, za te krzyki, bo akurat jest dzisiaj u mnie kolega i dzisiaj nie będę miał spokoju w dzisiejszym odcinku. Zasubujcie jego kanał, nazywa się Dawid X D, pod jego filmami różnymi, na przykład z różnych tych. No, musimy niestety teraz, musimy koniecznie teraz zrobić deseczki. Troszeczkę kijów się przydałoby. I crafting. Teraz musimy stworzyć koniecznie siekiereczkę, mieczyk, łopatę, kilof. Mamy najbardziej zbędne rzeczy nam w, ty, w tej grze. Tam już widziałem chyba węgiel, ale nie, dobrze jest na wierzchu, bo tak to tam nie wychodził do tej jaskini, bo nie lubię, jak mi zielony kutas wychodzi. O, kamień też się przyda. Bardzo. W pierwszym odcinku, jak będzie pod, będzie dwadzieścia łapek w górę i pięć subskrypcji, dziesięć subskrypcji, przepraszam. Jutro za, y, w, poniedzia- w poniedziałek stworzę następny filmik z tej serii. Minimum to piętnaście łapeczek.
O, odpyty węgla. Ale nic tam nie szkodzi, bo na pewno się bardzo przyda. Dobra, teraz y, w następnej kolejności byśmy sobie poszli po jakieś mięsko, na pewno się nam przyda. O, jeszcze węgiel to jest, no to się przyda. Dobra. Kopam. Dzisiaj zrobię, dzisiaj teraz zrobię taki króciutki odcinek, bo dzisiaj na bardzo to takich czasów nie, nie mam dzisiaj za bardzo na długi filmik, ale obiecuję wam, że w poniedziałek zrobię jakiś trochę dłuższy. Jakoś tak dwadzieścia minut, pięćdziesiąt, nie no może pięćdziesiąt nie, ale trzydzieści, pół godziny zrobię na, w poniedziałek filmik. Dzisiaj zrobię może dziesięciominutowy, bo dzisiaj za bardzo to dzisiaj mi czas goni, więc dopiero założyłem konto na YouTube, więc na razie będzie subcio. Mam nadzieję, że nasza, moja seria wam się spodoba. Co tu jest? A, drewno. Spoko. Oh shit. Duża gropa. Gropa hota. Dobrze, żeby tu nie było zielonych kutasów. Trochę mi się serwer muli, więc was przepraszam za to, że tak trochę się tnie. Ale powinno się bardziej trochę tutaj działać. W następnym odcinku postaram się zrobić coś, żeby lepiej działał system mi. U, tam są góry, no muszę tam iść. O, krówka, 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 bardzo się przyda, bardzo, bardzo, bardzo. Kurniszon normalnie. No i mam jedzonko. Pierwsze jedzenie w Minecrafcie.
A więc już będę kończył, bo już muszę się zbierać. Dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że będzie trochę subskrypcji. I do zobaczenia.